Dzień dobry, mam na imię Zuzia. Zapraszam na plac budowy. Proszę.
Dziękuję. Powiedz mi, co tutaj się wydarzyło w zeszłym roku? Czy to była scena? Gdzie to było wszystko?
Tak, tu kiedyś była scena, ale teraz robimy scenę gdzieś tam, żeby było więcej miejsca.
Tam. Dobra. A co będzie na scenie w ogóle? Co się będzie tam działo?
Na scenie będzie orkiestra, tam będzie można oglądać, jak tam śpiewają, grają.
O! Mhm. Dobra. A coś do jedzenia będzie?
A coś do jedzenia to będą takie malutkie straganiki. Jeden tutaj będzie z watą cukrową, e, jeden będzie koło placyku, będzie z kukurydzą, a drugi będzie z popcornem, to tutaj.
Tam, dobra. Tutaj.
Na loterii można wygrać piękny niebieski górski rower, nowe książki, hulajnogę jakąś.
O! Czyli dużo tak. różnych y, atrakcji będzie.
Mhm.
A kiermasz książki, to można będzie kupić tu jakąś książkę, czy nie?
Tak, będzie można kupić książkę, zależy, y, kto lubi czytać.
Będzie można. Hmm? A ciacho dobre zjemy, czy nie zjemy na tym festynie?
Tak, będzie jakieś ciastko, będzie, będą jakieś, nie wiem, pączki do kupienia.
Mm, czyli dla każdego coś dobrego.
Tak.
No to świetnie.